Pani posłanka Zofia Popiołek, Twój Ruch.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, ja w imieniu klubu Twój Ruch mam zaszczyt przedstawić nasze stanowisko w sprawie ustawy o zmianie ustawy z dnia siódmego dziewiątego dwa tysiące siódmego o funkcjonowaniu górnictwa węgla kamiennego w latach dwa tysiące ósmym do dwa tysiące piętnastego. Ustawa z dnia siódmego września dwa tysiące siódmego roku zobowiązywała przedsiębiorstwa górnicze do spłaty zaległych zobowiązań pieniężnych powstałych po, po trzydziestego września dwa tysiące trzeciego z tytułu składek emerytalnych na ubezpieczenia społeczne w części finansowanej przez ubezpieczonego na ubezpieczenie zdrowotne w równych ratach miesięcznych w terminie do trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące piętnastego. W tym okresie większość przedsiębiorstw górniczych wywiązało się i wywiązuje się ze swoich spłat. Jedynie kłopot, jak tutaj wskazał mój przedmówca, mają te dwie spółki, w których znaczny jest udział Skarbu Państwa. Nasz klub chce podziękować inicjatorom tej ustawy, dlatego że każda tego rodzaju in-, inicjatywa, która ma zabezpieczyć miejsca pracy i spowodować to, że ten problem będzie wspólnie rozwiązany i że przedsiębiorstwa odzyskają być może płynność finansową i będą nadal funkcjonować, wydaje się bardzo ważne i my to w pełni doceniamy, bo tak należy reagować na czyjeś kłopoty, bo nie sztuką jest dobijanie kogoś, a właśnie sztuką jest wyciągnięcie pomocnej ręki. I w imieniu klubu naszego będziemy oczywiście głosować za przyjęciem. Nad tą poprawką się zastanowimy. Dziękuję.
Dziękuję, pani poseł. Głos ma pan poseł.